Mini korek, więc stwierdziłem, że coś zrobię. E, a więc to przywitanko specjalnie dla Was. A tematem dzisiejszym jest: nie polecam innych fizjoterapeutów. Temat za chwilę rozwiniemy. Jadymy do domu. Drugi odcinek vloga. Naprawdę miał być nagrany stąd, ale chyba trochę nie bardzo, bo skupić się jest ciężko. Ale to kończymy go później, tylko tam młody z tyłu śpi. Tu jest nudno, taki mini korek, więc stwierdziłem, że coś zrobię. E, a więc to przywitanko specjalnie dla Was. A tematem dzisiejszym jest: nie polecam innych fizjoterapeutów. Temat za chwilę rozwiniemy. A dlaczego taki temat? Tylko wyłącznie dlatego, że w tym tygodniu dwa razy zdarzyła się taka akcja rzeczywiście, że nie mogłem współpracować z innym fizjoterapeutą. Nie mogłem współpracować. Dlaczego? Daj mi chwilę. Dlaczego dziko nagrywam z samochodu z takim brzydką twarzą i brzydkim wszystkim? O, wracam. Wracam z małego, lekkiego wypoczynku, jak było. Właśnie zobaczysz to teraz. Jak Stasiek jeździł. Jak szalony. O, tak wracamy. Naprawdę powoli, spokojnie. No bo tir przed nami jedzie. I dużo ciekawych rzeczy można zrobić. Na przykład nagrać trochę głosu do vloga i trochę takich przebitek, żeby było z czego montować. A wyjdzie potem z tego znowu trzy czterdzieści, nie? Tak jak na pierwszym. Dwie godziny roboty i trzy czterdzieści. Ale ja wiem o tym, że za chwilę zacznie się dwupasmówka i będę mógł to odłożyć i zająć się jazdą. A my tak o, podróżujemy. Fajna droga, nie, nie martwcie się, to nie jest lód ani śnieg. Naprawdę na samej jezdni jest bardzo, bardzo sucho. No i na tyle, ile może być na minus pięć, sześć. Wow, to jest bezpiecznie. No to właśnie pięknie. Wjeżdżamy do Warszawy. Gdyby tak się wjeżdżało zawsze, byłoby cudownie. A od tej strony wjeżdża przeważnie się zupełnie inaczej. W sznureczku samochodów, a nie w takim pustym polu jak dzisiaj. Dziwne, dziwne, naprawdę dziwne. Takie pandemiczne to wygląda. Ja trening, on trening, ten też trening.
Nic, nic przeciwko nogom nie mam. Ale
Ćwiczą chłopaki. A tu jakiś jeden małpa. Też ćwiczy. Jedzie z koksem. Jedzie, liczcie mu, liczcie, liczcie. Jedzie, liczcie.
sześćdziesiąt cztery.
O, to jest najlepiej.
A tu, jak to Piotr mówi, pedaliada. <laughs> Ale potrzebna. Sprawdzimy Bartka, ile tak może robić. Miałem coś powiedzieć, ale Bartek przeszkadza z tyłu i nie mogę. Chłopak sobie klatę pompuje. Do jutra. Dobrze kamer- nie mogę dobrze kamery trzymać, bo mnie trochę ręka boli po ćwiczeniach, ale myślę, że damy radę. No jak wczoraj powiedziałem, będziemy kontynuować temat tego, co, dlaczego nie współpracuję z innymi osobami, z innymi fizjoterapeutami i trenerami. Wiecie dlaczego? Dlatego, że liczę na swoją skuteczność, liczę na to, żeby dobrze prowadzić pacjenta, a wtedy nie wiem, kto go wyleczy. To po pierwsze, nie mam pojęcia, który z terapeutów, trenerów dołożył tą super cegiełkę, która wyleczyła pacjenta i jest mu lepiej, dlatego też nie odsyłam. Nie wysyłam do innych, dlatego że jak ktoś coś spierdzieli, to nie wiadomo kto. Kto zawinił, kto zrobił coś źle, kto dał złą terapię, złe ćwiczenia, czy źle zdiagnozował, dlatego ważne, żeby to ustalić. Nie odsyłam dlatego jeszcze, że zobaczcie, nawet będąc na tym samym szkoleniu, możemy inne wartości z niego wyciągnąć, co zmienia naszą perspektywę i niektóre rzeczy są takie w terapiach manualnych i ćwiczeniach, że po jednym nie wolno robić drugiego, e, więc troszkę nie zawsze ufam tym, co mówią pacjenci, e, tym, co robili z innym terapeutą, czy to będzie ruchowym, czy też e, terapeutą manualnym, no i nie wiem, co do końca było robione, a wiem, że są przeciwwskazania do różnych terapii względem tych terapii, co odbyły się wcześniej. To też jest przeciwwskazanie do tego, żeby odsyłać do innych. Tacy pacjenci, którzy zrobią za dużo, czyli wykonają naszą pracę domową, jeżeli my dajemy, wykonają pracę domową drugiego terapeuty, ruchowego albo manualnego, no i robi się kociokwik, bo przebodźcowuje to pacjenta, co może się skończyć tym, że jego stan się pogorszy, a nie poprawi. No ale uspokajając Was, naprawdę bardzo uspokajając Was, nie martwcie się, odsyłam. Oczywiście, że odsyłam do osób, których znam, które wiedzą, jak pracują, albo mam z nimi stały kontakt i wiem, jak będą pracowały, albo daję im wytyczne, jak mają pracować, co mogą i czego nie mogą robić. Wtedy jest naprawdę bardzo fajnie współpracować z innymi specjalistami i robi to naprawdę mega robotę dla pacjenta i dla nas. Naprawdę w tym temacie jestem rygorystyczny. Jeżeli przychodzi pacjent i mówi do mnie, że pracuję też z innym terapeutą czy innym trenerem, to staram się albo nawiązać kontakt z tą osobą, zobaczyć, co ona robiła, a jeżeli takiej możliwości nie ma, bo ktoś sobie tego nie życzy, albo pacjent, albo drugi terapeuta, to każę pacjentowi zawsze wybrać, ok? Stary, wybieraj. Gdzie teraz się leczysz? U nas? U mnie? Czy gdzieś indziej? Decyduj. To ty masz swoje zdrowie w rękach, to ty wiesz, jak chcesz sobie pomagać, więc zadecyduj, albo nie pracujemy razem.